Jest to dosyć duża, proszę Państwa, powiem, umowa. Wiele stron, na końcu jest to, to jest sama umowa, jest stron czternaście, załączników jest około ile? Około setki chyba. Opis zamawiający. I wszystkiego dobrego. I życzę, żeby wszystko się dobrze zrealizowało, panie dyrektorze.
I pragnę zapewnić, że z tej umowy się wywiążemy. Nie jest to dla nas e, żadnym problemem. Powinniśmy przejąć plac w ciągu tygodnia, plac budowy w ciągu siedmiu dni i rozpoczniemy prace przygotowawcze, a tym samym już roboty. Także
A czy zima wam nie pokrzyżuje planów?
pogoda?
Tak?
No, niewątpliwie zrobi wszystko, żeby pokrzyżować, jak wystarczy wyjrzeć za okno. Ale, ale dla prac przygotowawczych to, to nie ma, nie ma, nie ma dużego znaczenia. Również ta pogoda nie przeszkadza w rozpoczęciu robót ziemnych. Będzie to dosyć skomplikowana konstrukcja, ale my do takich robót jesteśmy przygot-, przygotowani i przyzwyczajeni. No i zawsze jest e, może nie tyle problematyczne, co pracochłonne, czasochłonne, e, z, zmontowanie, uruchomienie wszelkich instalacji.